Witam, a dzisiaj poleci najnowszy nabytek od Jacka, to jest akurat Buda, wydruk trzy, wydruk trzy D. Jego sam, on to po prostu sam sobie wszystko robił, ono była u niego na makiecie wzięła jako cyfrowa. Dekoder ściągnął, założył tam jakąś płytkę, obejście i u mnie w analogu będzie jeździła teraz. Dzięki Jacek za fajną lokomotywę będzie to jeździć w składach osobowych Intercity, ale dzisiaj puszczam cały tabor od Jacka, który dostałem w prezencie. Jeszcze dodatkowo jest wagon Emaglemos, ale go nie puszczam. On już jest odstawiony na bok. Bo będzie, w przyszłym roku będzie robiony E P czterdzieści, jamnik, ten przegubowy, Skoda przegubowa i to właśnie potrzebowałem, będzie na podwoziu. No to lecimy. Dzisiaj w takim składzie. Prezencik od Jacka. Także będę miał już dwa wagony panoramiczne, bo ja mam takie wagony. To będę miał, będę mógł sobie zrobić dłuższy skład. A potem polecimy. E P zero dziewięć. Także próbna jazda już jest. Dobra, to teraz tylko czekać cierpliwie, bo poleci kiedyś w składzie Intercity, ale jest kolejka na moich filmach. To na razie, cześć. Także to są prezenty od Jacka. Dziękuję. Także jestem zadowolony, szczególnie z tej lokomotywy. To na razie, cześć.